Praskie audiohistorie.
Przystanek Ząbkowska.
Podcast Archiwum Historii Mówionej Muzeum Warszawskiej Pragi.
Profesor Marian Fuks, urodzony w 1914 roku, historyk zajmujący się historią Żydów, prasy i kultury, przez całe lata związany był z warszawską Pragą. Chodził tutaj do szkoły powszechnej, w zasadzie do dwóch szkół powszechnych. Tutaj mieszkał przy Targowej 63. Posłuchajcie jego wspomnień z okresu dzieciństwa i wczesnej młodości na warszawskiej Pradze.
Tam, gdzie ja mieszkałem, Targowa 63. Piękny dom o dwóch wielkich podwórkach, prawda, tak zwane te studnie. Jeden z ładniejszych budynków na Pradze. Naprzeciwko nas <clears throat> bardzo dawno, to była Targowa chyba 68. Na pierwszym piętrze było las, kino las, nieme kino. Tak, to zawsze było nieme kino i pod ekranem siedział facet przy fortepianie i grał. I zawsze było słychać tylko te łysy graj. To było normalny repertuar tych chuliganów, prawda, którzy grał. A łysy zasypiał, tam akurat działo się, były wyścigi, a on grał coś smętnie. Mało tego, no, kino Praga to miało występy artystyczne, to znaczy oprócz filmu była rewia. I pamiętam, że mojej mamy ulubieniec to był pan Ściwiarski, aktor taki. Tak, mama, pójdę dzisiaj, dlatego, że dzisiaj będzie pan Ściwiarski. I tam codziennie, znaczy po filmie to był godzina, prawda, takiej rewii, kabaretu. Jeżeli chodzi o rozrywki, to ja jako chłopiec zrobiłem karierę na skalę światową. Dlatego, że kiedy zakładano na Pradze Luna Park, tu i teraz ogród zoologiczny. I dyrektorem tego Luna Parku był niejaki Berlińczyk, pan Fritz Borch, Niemiec. Okazało się, że to był dobry znajomy mojego taty z pierwszej wojny. I jak pan Fritz Borch zaczął zakładać ten, to on zamieszkał u nas. On mnie dał przepustkę i zaprowadził, kazał mi przyjść i pokazał tym ochroniarzom, którzy wpuszczają, bo to wejście było drogie, tego chłopaka z towarzyszem darmo. To były te karuzele, kolejka wariacka, tam kanał śmiechu, inne historie, teatr piesków, pieski trochę, tak, lekarz piesek bada, zaprzężony w karetkę pogotowia, ciągnie, taki teatr, gdzie pieski odgrywają. Autentyczny teatr, no jakby ludzie byli.
To ja miałem jako chłopak, to do mnie się lepili wszyscy, to Maciek Szyper, to ten, weźmy tego, to za frajer. A ja jak hrabia, tak jakbym był właścicielem, to była nowość. Nie było wtedy w Warszawie takiego, tego to było bardzo bogaty ten Luna Park był. Tam imprezy, różne kolejki i tak dalej, to ja miałem za frajer. To trzeba sobie wyobrazić w dzień w mentalności 12-letniego, 13-letniego chłopaka mieć za frajer, chodzić i sobie na kanie do utraty tchu jeździć karuzelą. Tramwaje, prawda, to tramwaje to każdy tramwaj u nas chłopaków to miał swoje przezwisko. Jak jedynka szła, to się nie mówiło, tylko pała. Tramwaj. Siódemka to była kosa. Czwórka to był Żydek, dlatego że ona jechała na tą stronę do żydowskiej dzielnicy, Gęsia, Nalewki i tak dalej. 21 to było oczko. Jeszcze nie pamiętam. To nigdy się nie mówiło, jakim tramwajem jadę. Nie, ja siądę w oczko i podjadę. Przyjechałem kosą, to znaczy siódemką. Jeszcze inne takie różne były. No takie chłopięce rzeczy, no wie pani przecież. Ja nigdy nie, ja teraz nie jestem poważny, a dawniej to byłem jeszcze mniej poważny. Ja po szkole handlowej to pracowałem w cukierni, piekarni tureckiej na Pradze u Abdulły Alijewa, Targowa 68, róg Białostockiej. To po szkole na praktykę mnie pan Alijew przyjął i o mało mnie nie wywalił, bo wiedział, że ja trochę cholewy smale do jego córki. To było w ten sposób, <clears throat> że to była, ja nie pamiętam niestety nazwiska pierwszego właściciela, który zbankrutował. I była masa upadłości tak zwana. I tą masę upadłości wydzierżawił Turek, który był bardzo dobrym specjalistą piekarzem. I ten Turek u siebie zatrudniał dwóch swoich ziomków. Jeden to był Mustafa, tak go pamiętam jak do dzisiaj, a drugi Abdullah. To byli piekarze, ci co pracowali, bo sam ten Turek Abdullah Alijew to on był tylko właścicielem. Tak, i ja nawet jak tam pracowałem, ja pracowałem tam w biurze. Nie tyle w biurze, tylko w tak zwanej ekspedycji pracowałem, i zamówienia robiłem i tak dalej. Teraz siebie podziwiam, jak ja tam byłem genialny, bo ja wszystkie numery telefonów pamiętałem. I później ten Turek nie dał rady, też miał jakieś zaległości finansowe i firmę przejęła firma Tabaczyński. Pan Tabaczyński to był wielki przemysłowiec lwowski, wtedy Lwów to była Polska. I pan Tabaczyński to przejął i szefem, dyrektorem tej filii tutaj w Warszawie Tabaczyńskiego był pan generał Jan Tabaczyński. I mój ojciec znał również tego Tabaczyńskiego, przedtem Turka i Tabaczyńskiego też znał w tej branży piekarskiej, bo dostarczał to Przy czym mój ojciec był pierwszy w Polsce, który zaczął produkować mąkę księdza Kneipa. To była taka mąka zdrowotna, to była z pszenicy grubo mielonej, to dzisiaj coś w rodzaju Grahama, ale lepszy niż Graham. Generał ze mnie zrobił sobie takiego totumfackiego, że jak generał jechał, w Warszawie mieliśmy na Olesińskiej 6